Siemano, z tej strony Kammek kropka P L. Witam was w moim pierwszym filmiku na kanale. Będzie on z gry Mirror's Edge. Gra jest warta polecenia, bo już, już w nią grałem kiedyś tam. Kiedyś, kiedyś, bardzo dawno temu. Teraz kupiłem ją drugi raz, bo już jej nie, nie mam niestety tamtej wersji. Na Humble, The Origin, The Humble Origin Bundle. I może po prostu ją wystartuję i będę gadał y, tam już w trakcie. Tylko nie teraz na cutscence, teraz sobie możecie obejrzeć, a ja się przymknę, a potem będę nawijał dalej.
Dawniej to miasto pulsowało energią. Brudne i niebezpieczne, ale żywe i cudowne. Teraz jest zupełnie inne. Zmiany przyszły powoli. Większość nie zdawała sobie z nich sprawy lub miała to gdzieś. Wybierali komfortowe życie, ale nie wszyscy. Ci, którzy nie chcieli się z tym pogodzić, zostali zepchnięci na margines. Kryminalne zostali naszymi klientami. Zwiemy się sprinterzy.
No właśnie.
Egzystujemy na krawędzi między blaskiem a rzeczywistością.
Le Parkour.
Na skraju lustra. Unikamy kłopotów. Gdy nie jesteśmy na widoku, psy nie czepiają się nas. Sprinterzy inaczej postrzegają miasto. Dla nas to flow.
W ogóle miała być druga część Mirror's Edge'a, ale
Dla nas te dachy stają się ścieżkami, możliwościami i drogami ucieczki.
coś nie wychodzi.
Flow trzyma nas w biegu. Trzyma nas przy życiu.
No i gra się chyba już zaczyna. Oczywiście tradycyjnie od treningu.
Czas na trening, Faith. Wiem, czego nie cierpisz, ale upadek na długo cię rozłożył. Skoro wróciłaś, musisz być w szczytowej formie, zwłaszcza tutaj. Obejrzyj nowy obszar treningowy. Niezły, co? Celeste krąży po okolicy, więc złap ją i daj się ponieść, dobra?
Okej. Spacja, oczywiście skok. Lewy shift kucanie, tab otwiera zadania, poznaj podstawy ruchu i pęd. Okej, no to jesteśmy już. Okej. O Jezu, jak crazy. Jep, jep, jep. A którym się sprintowało? Um. Nie wiem, nie pamiętam, jak się sprintowało. A, sp nie. To się nie da sprintować? Chyba się nie da, nie wiem. A może poznam <laughs> później. W każdym razie. Filmiki już nagrywałem na, na tym YouTubie.
Tam jest. Za nią.
Eee, w każdym bądź razie, no. Filmiki nagrywałem, ale była ich słaba jakość ze względu na to, że miałem kie-, bo nagrywałem, nagrywałem je na laptopie, gdzie była kiepska jakość.
Formy, Faith. Nie chcemy cię zawstydzić.
Ale teraz mam nowy komputer, sześćdziesiąt F P S ów na luzie wychodzi i teraz będzie znacznie lepiej.
Parkurujemy. Czemu to się... Aha, to mi się sam handspring wyłącza. Tak mi się wydaje. To jest easy, easy. Ale gra jest naprawdę fajna. Właśnie tak. Lecimy dalej. O, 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 o. Okej, okay, udało się. Wspinać się po ścianie. Nudne. Nudne. Niedługo z tego co pamiętam powinny być... Powinna być jakaś akcja. Tak to ujmę. <sighs> Ale crazy. Le parkour. Everywhere. Tutaj... What? No i fuck. I spadłem. Tak miałem to zrobić. A, takie jaja. No. No. Je. Je. Ale ręce ma całkiem realistyczne. Nie powiem. Jakie krejzole, panie. No. Mm-hmm. Jak spacja Q, strzyknę się. Czekaj, chcę, muszę to sprawdzić. Spacja Q. Aha, no. Czyli działa. Hehehe. Wcale nie spadłem. No cześć. Doktor Dave. Nie wiem, co tam jeszcze jest, nie widzę. Ale dziwny dźwięk. Jakby ktoś prutał. Hehe. No. Naprawdę? Na... Jezu. <coughs> Chciałem już iść do przodu, ale chyba jeszcze jestem przy ścianie. Nie. Dobra. Dlaczego jak ja nie zjeżdżam, to nie ma dźwięku? Oj, trochę... No naprawdę! Kolejny raz muszę to oglądać. Ja nie chcę tyle razy oglądać. Aby skoczyć do liny i automatycznie ją chwycić.
Blisko! <laughs> Jest, dużo jest, że sfailuję. Mój Boże. Smutne. O, panie. No, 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 nie, nie. A, crazy. Dobra. Lećmy dalej. Kiedy się skończą samouczki? O, panie. A już... Okej. No ogólnie gra skupia się praktycznie tylko na skakaniu. I przeskakiwaniu różnych rzeczy, aby skoczyć na dach z przodu. Okej. Wszystko?
Merc chce, żebym zrobiła z tobą sparring. Znasz.
O, będziemy się teraz bić.
Gotowa? No to dawaj.
Napierdalam. Jep. No tylko raz? Co ty... O Jezu, czemu naklęczy? Jep. Oj, nie udało mi się, jeszcze raz. Jep. O kurde, jakie crazy tutaj można robić rzeczy.
Dobra. A teraz poćwiczmy rozbrajanie. Na wszelki wypadek.
O, rozbrajanie też jest fajne. Uuu, no hej. Hmm, hmm, hmm. Chyba nie miałem jej strzelać w głowę. No nie, przecież obok niej strzeliłem, no wytyfy. Mogę sobie strzelać, ale ma nie trafiać w nią, to...
Pamiętaj, czego cię uczyłem. Rozdziel ich i walcz z jednym naraz, jeśli musisz.
Oj, nie wyszło. A i co teraz? Wprost takiej w głowę, tak.
Wystarczy tego treningu, moje panie. Czas się zająć czymś na poważnie.
No nareszcie.
Drake ma dla ciebie robotę, Cel, więc się u niego zamelduj. Faith, daj znać, kiedy będziesz gotowa ruszyć.
Na razie, Faith.
Elo.
Właśnie nie wiem, bo nie bym tak mógł podzielić, że jeden rozdział na jeden odcinek, tylko trochę mało czasu jest tego odcinka, może zostać tutaj pobiegać, albo... Dobra, przejdę pierwszą misję. No jest samouczek, pierwsza misja w takim razie. Electronic Arts Presents. No, gra jest oczywiście od E A. Nie pamiętam z którego jest roku, ale ma już trochę. Ze trzy cztery lata. Mogę się mylić, nie wiem, nie pamiętam. A ja też chcę pobiegać, ej. No chyba zaraz będę, bo tutaj są czerwone rzeczy, co chyba znaczy, że... Ej, no to nie fair. A kiedy ja będę skakał? Takie ślizgi, takie rzeczy. Dzielnica finansowa trzynaście pięćdziesiąt osiem. Jaki slow-mo. Już tak? Jestem?
Jasne, Faith. Na pewno zaimponowałaś ptaszynom. Jak już skończysz się popisywać, to może skoncentrujesz się na pracy. Celeste ma dotrzeć na miejsce przekazania paczki.
O.
Masz jej dostarczyć towar. Będzie czekać przy maszcie radiowym na wprost.
No to jestem już przy maszcie radiowym prawie. No, wespnij się. No jestem. A, tam daleko. A, gdzie to było? To było gdzieś tam. O ile się nie mylę. To jest chyba tam, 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 tam. Easy, easy, easy. O! O, o, o! O! O!
Ty się ślimaczysz, a Celeste szlag trafia. Już prawie dotarła do masztu radiowego. Przekaż jej torbę, dalej to już jej zadanie.
No staram się, ziom! No! A to ja muszę coś kliknąć, żeby się tego złapać? Ale dźwięki. Bla, bla, flaki się leje. A, wszystko. Myślałem, że to samo się złapie, to muszę jeszcze klikać. Jejku. Łap się! Dobrze. Dobra. Nie!
Lecimy na górę w takim razie.
Na drutach aż od ciebie gorąco, Faith. Niebiescy już do ciebie jadą. Helikopter telewizji dał im cynk. Wiem, że dasz sobie z nimi radę, ale skup się na zadaniu.
Jak ja mam tam wejść?
Klient będzie wściekły, jeśli się nie wywiążemy.
No tak, a muszę. No tam jest wyjście. To wspinaj się. No przecież robiłem tak jak trzeba. Fuck you. Przecież, przecież kurde. Q, W. A też mogę złapać. A takie rzeczy. A co tu? A, znajdźki. Dlaczego? Może jak chcę się bić? Może ja lubię. I co teraz? Yo!
Wynoś się stąd czym prędzej.
No i teraz się zaczyna trochę akcji, nie mamy uciekać.
Radio szaleje. Faith, uciekaj.
No uciekam, uciekam, spokojnie. Ja bym nie uciekł. Ja bym nie dał rady.
Łączę się z Celeste. Jesteś tam, Cel?
Do licha ciężkiego, co się dzieje? Słyszę strzały, a ta ptaszyna jest chyba zbyt ciekawa.
Tam mam skoczyć, widzę.
Faith jest w drodze. Szykuj się do biegu.
Okej. No ale miałeś bi- <laughs> Ale crazy. Gdzie ona, gdzie ja w ogóle mam biec? Nawet nie wiem. Tutaj. No pomiędzy musiałem wpaść, no naprawdę.
Z przodu niebiescy, trzeba się przez nich przedrzeć.
<laughs> Widzę. Pokonaj ich lub omiń. Ała! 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 Wal się. No bie! Co teraz? Kto jest teraz lepszy? O, nie mam już amunicji w tym? Serio? Patrz, patrz, jeb, jeb, jeb.
Gotowa, Cel?
Tak, właśnie widzę Faith.
Tak się bije. Oj, karcichła sobie złamała. Tym razem trafię. Trafiłem.
Z przodu niebiescy, trzeba się przez nich przedrzeć.
Ja ucieknę po prostu.
Dlaczego mi tak ucieka <coughs> ten... O, o, o! Jejku, jejku, jak mnie strzelają. Okej. Uciekłem wam, frajerzy.
Dostań się do Celeste. Zaraz będzie tu więcej niebieskich.
Dalej, Faith, masz C P F na ogonie. Hej, rzuć mi torbę!
Tak się rzuca.
Dobra, zajmę się już tym.
Spoko, grają ostro, Sel.
Lubię wyzwania.
Lubi ostro.
Cholera, towarzystwo, zmywaj się!
<laughs> No dobra. Kiedy się skończy ta...
Musisz zmyć się z tego dachu, Faith. Nie obchodzi mnie jak, po prostu zrób to.
Aha, gdzie mam skoczyć, ej? Tam? Dobra. Nie, tam nie doskoczę, nie ma szans. Au.
Dostań się do Celeste. Zaraz będzie tu więcej niebieskich.
No przecież już tam byłem!
Dalej, Faith, masz C P F na ogonie.
Jak ja mam się stąd wydostać, ej?
Musisz zmyć się z tego dachu, Faith. Nie obchodzi mnie jak, po prostu zrób to.
To szkoda, że się nie obchodzi, zią. Chyba nie wiem, gdzie mam skoczyć, ej. Tutaj sobie latają. Au. Ja bez kitu, ja nie wiem. Chyba, że mam do tego samolociku skoczyć. Tak. Dobra. O to chodziło. No cześć. Chyba tym akcentem zakończymy odcinek pierwszy z Mirror's Edge'a. Nie? Jeszcze dalej jest coś?
Licha robótka, czemu do licha strzelali? Nie wiem, co się dzieje.
Nic. Nagle zaczęli strzelać.
Nic.
Popytam trochę. Zabieraj się stąd.
Nagle zaczęli strzelać.
Wracaj do bazy.
Dobra. No to tym, tym akcentem zakończymy pierwszy odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobał. Zapraszam do komentowania, łapkowania, subskrybowania i tak dalej, i tak dalej. I obejrzymy jeszcze tylko sobie ten, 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 tę cutscenkę, ale już się nie odzywam. Po cutscence kończymy odcinek. Na razie!
Oficer Connors, powtórz.
Idę do Roberta. Roberta Pope. W sprawie włamania z zeszłego tygodnia. Wiesz, pod adres pięćdziesiąt sześć West Arland Drive. Przekaż Millerowi.
Przyjąłem. Przekażę wiadomość, oficer Connors.
Dzięki, bez odbioru.
Hej, siostra.
Jesteś mała?
Hej, Merk.
Pewnie słuchasz policyjnego radia.
Znasz mnie.
Spróbuj się przespać. Dzień był ciężki. Jutro popytam niebieskich, dlaczego takich swędziały paluchy. Wpadnę później, okej? I nie wyrzucaj tej pizzy. Lubię, jak dodają trochę dyszy.
Swędziały ich paluchy, bo nie waliły gruchy. Pff.
Nara, Merk.
Musiałem powiedzieć.
Strzelanina! Powtarzam, strzelanina! Wszystkie jednostki pod adres pięćdziesiąt sześć West Erland Drive. Natychmiast! Zachować ostrożność!
Kate. Gdzie jesteś, Kate? Gdzie jesteś?
Ej!
Merk.
Zeskoczyłaś?
Wejdź na linię i namierz mnie. Prawie jestem.
Jakbyś mogła jeszcze powiedzieć, gdzie jesteś i co do cholery robisz, to się nie denerwuj.
Dobra, koniec.
To moja siostra.
Na razie.
A, dobrze.